Cześć wszystkim. Jest taki mały, mały problem, znaczy ostatnio wyskoczyło mi to osobiście, a widzę na jakichś forach, że, że ludzie też mają, też mają problemy. E, otóż e, pojawia mi się na moim Androidzie, nie jest to najlepszy Android, jakiś tam Lenovo K sześć. Mm, Pojawia mi się informacja, że e, aplikacja Gboard została zatrzymana. No i nic nie można zrobić, nie, nie, nie można nic nigdzie wpisać, zapisać, nie można tego zaktualizować, no bo nie można wejść w sklep ten Play i tam sobie wpisać na przykład aplikację Gboard. No nie można nic, nic, nic z tym zrobić kompletnie. E, telefon, telefon nie działa, tak? Nie pomagają e, jakieś hard resety, restarty, cuda i tak dalej, i tak dalej. Więc e, na jaki pomysł wpadłem? Właściwie to gdzieś to tam znalazłem, ktoś niby, niby wspominał o tym, ale dokładnie nie jest powiedziane. Jeśli wyskoczy Ci na Androidzie komunikat, że aplikacja Gboard została zatrzymana i nic z tym kompletnie nie możesz zrobić, to najnormalniej w świecie nie denerwuj się, nie wyrzucaj telefonu, nie rozpierdalaj go o ścianę, tylko zadzwoń, czy poproś jakiegokolwiek kolegę, koleżankę, mamę, tatę, brata, siostrę, żeby on wszedł ze swojego telefonu do sklepu Play, tam odnalazł aplikację Gboard. Jest to aplikacja, która steruje bodajże klawiaturą. I niech on wyśle ci linka za pomocą, nie wiem, WhatsAppa, e, Vibera, być może nawet, nie wiem, S M S-em, M M S-em, czym, czym, czymkolwiek. Niech ci wyśle linka. I jak masz ten komunikat u siebie na telefonie, to kliknij po prostu OK. On na chwilę zniknie. Wejdź w tego WhatsAppa na przykład. Ja to zrobiłem WhatsAppem. Wejdź w ten link, kliknij aktualizuj i telefon jest naprawiony. To wszystko. Pozdrawiam.